To miejsce we Wrocławiu warto odwiedzić po dniu pełnym pracy, ponieważ tutaj zadbają o Ciebie na najwyższym poziomie. Jesteśmy w Healthy Stories Wrocław, czyli w centrum korekcji ciała. Elegancka przestrzeń, muzyka relaksacyjna i dbałość o każdy szczegół sprawia, że można się tutaj naprawdę zrelaksować. Już na wstępie dostajemy bransoletkę spokoju. Brzmi ciekawie? To prosty sposób, by powiedzieć bez słów, na co dziś masz ochotę, relaks czy rozmowę. A następnie udajemy się do jednej z sal. Wizyta zaczyna się od rozmowy i dokładnego rozpoznania problemu. W moim przypadku był to dyskomfort w dolnym odcinku pleców z racji siedzącego trybu pracy. Czuć było indywidualne podejście i dokładne omówienie problemu. Specjaliści Healthy Stories to ludzie z pasją i doświadczeniem. Pracują na bazie autorskich metod, które naprawdę działają. Znajdują się tutaj cztery w pełni wyposażone sale masażu i oddzielny gabinet do ćwiczeń regeneracyjnych. To właśnie sprawia, że możesz tutaj zrealizować pełny, przemyślany plan regeneracji. Od pierwszej konsultacji po działania korygujące Twoje ciało i samopoczucie. To miejsce to coś więcej niż tylko klasyczne czy profilaktyczne masaże. Tutaj zatroszczą się również o Twoją twarz. Subtelnie, ale skutecznie przy użyciu sprawdzonych kosmetyków. A jeśli zależy Ci na lepszej sylwetce czy zdrowej, jędrnej skórze, dostaniesz plan skrojony dokładnie pod Twoje potrzeby. Healthy Stories to doświadczenie, które zostaje z Tobą na długo. To miejsce znajdziesz przy Księcia Witolda, budynek trzydzieści osiem do czterdzieści. Oznacz albo podeślij ten film osobie, która powinna się tutaj wybrać.